Nikogo nie trzeba przekonywać o tym, jak ważną rolę odgrywają wycieraczki w naszym samochodzie. Bez nich podczas opadów deszczu, śniegu, naniesionego błota nie pojedziecie, bo po prostu nic nie będziecie widzieć. Jestem zdania, że na tanie rzeczy nas nie stać i warto zainwestować więcej w produkt sprawdzony. Na rynku wycieraczek liczy się kilku graczy, m.in. Bosch, Valeo oraz Oximo, którego wziąłem pod lupę.
Tu przykład naszych produktów są o wiele tańsze, są do 50% tańsze niż wiodące marki, a technologią niejednokrotnie przewyższają te wiodące marki, które niekoniecznie muszą się już aż tak bardzo starać, jeśli chodzi o jakość i dobór nowych produktów do najnowszych modeli. Zdecydowanie nie warto przepłacać. Warto zaś zainteresować się, które produkty są dobre jakościowo i może przetestować sobie coś nowego. Robimy produkty do każdego jednego auta osobowego, autobusu czy samochodu ciężarowego na świecie. Więc jeżeli ktoś chce dobrać sobie wycieraczki do dowolnego pojazdu, to u nas jest to możliwe. Ta wycieraczka, mówiąc krótko, którą klient sobie kupi, nie powinna zardzewieć przez co najmniej 3-4 lata. Czemu tylko tyle? Ponieważ to jest element, który jest jakby skazany na uderzanie mikromechanicznymi różnymi elementami, szczególnie podczas jazdy po autostradzie, ale zdecydowanie te produkty, które są ocynkowane, wytrzymają do 3-4 razy dłużej niż te, które są wyłącznie pomalowane. Jest to zdecydowanie sama mieszanka, z której wykonujemy pióro wycieraczki. Jest ona w naszym przypadku pokryta cienką warstwą silikonu, czyli naturalny kauczuk z cienką warstwą silikonu. To oznacza, że ten produkt jest dużo bardziej odporny na różnego rodzaju czynniki chemiczne, które napotka w swoim życiu. Druga rzecz, wszystkie elementy, które świadczą za bezpieczeństwo bądź komfort użytkowania, czyli w tym przypadku jest to łączenie szyny metalowej wycieraczki z ramieniem samochodu, u nas wykonane są zawsze z metalu. Konkurencja często wykonuje to łączenie z plastiku i wtedy, kiedy wycieraczka jest włączona na jakimś wysokim, szybkim biegu przy dużej prędkości, może odpaść zwyczajnie od ramienia. Lub gdy przymarznie w zimę i włączymy ten silnik wycieraczek, również to mocowanie może zostać uszkodzone i pojedziemy sobie na przykład czystym metalowym ramieniem po szybie samochodu, co oznacza wymianę szyby.
Jest to specjalna maszyna, która wygląda w ten sposób, że jest to szyba samochodowa, fabrycznie nowa, w warunkach laboratoryjnych, czyli nie ma tam pyłu, nie ma tam żadnych innych zanieczyszczeń chemicznych oprócz czystej wody. I tam wycieraczki nakładamy na specjalne ramiona, które są programowane na różne prędkości oraz natryski, które też mają różne częstotliwości. Jest tam badana wytrzymałość wycieraczki i kolejne mieszanki, które badamy, testujemy zawsze w ten sam sposób. Zresztą każda firma na świecie licząca się, która produkuje wycieraczki jakby od fazy projektu, a nie tylko jakichś dostępnych podzespołów, robi to w ten sam sposób. Największym zainteresowaniem cieszą się nasze produkty tak zwane dedykowane, czyli gdzie mamy pudełko, w którym są dwie wycieraczki na przednią szybę, które są wyglądem i konstrukcją zbliżone do produktów, które wyjeżdżają, które są montowane na pierwszy montaż w fabrykach samochodów.
Jeżeli nie wymieniliście jeszcze piór wycieraczek, to warto to zrobić. Pamiętajcie o jednym, że czysta szyba podczas podróży w deszczu to lepsza widoczność i przede wszystkim bezpieczeństwo, nie tylko wasze, ale też osób, które z wami podróżują.